Ksiądz Henryk Kazaniecki, urodzony w czasie wojny w 1942 roku. Jestem ósmym dzieckiem z 10 dzieci moich rodziców, Czesławy i Ignacego. Urodziłem się w ziemi dobrzyńskiej, koło Dobrzynia, toru Golub Dobrzyń, w znanej miejscowości Ciechocin. W 1949 roku wywieziono nas na ziemię odzyskane około Litwy do miejscowości Gołdap-Suwałki. Ziemie były wyludnione, kościoły zniszczone i to, co mnie od dziecka bolało, że ludzie z mojej wioski musieli chodzić do kościoła 14 kilometrów na pieszo. W późniejszym czasie jeden z księży proboszczów w starym niemieckim baraku, który był szpitalem, taki żelaźniak, urządził małą kaplicę, ale przyjeżdżał tylko raz na miesiąc albo rzadziej. I wtedy już jako dziecku zrodziło mi się powołanie, że ci ludzie nie mogą tak daleko chodzić do kościoła. Z moją siostrą zaczęliśmy odprawiać w naszym domu nabożeństwa majowe, czerwcowe, nabożeństwa październikowe, różaniec. I niezapomniane są dla mnie chwile, kiedy właśnie chodziłem po tych gruzowiskach poniemieckich, zbierając piękne kwiaty, by zawsze na czas nabożeństw nasz ołtarz był najbardziej pięknie udekorowany. I wtedy chyba miałem 12 lat, 54 rok, właśnie taki mocny znak powołania, kiedy odczułem, że ja muszę wszystko zabrać w swoją maleńką kartonową walizkę i iść do proboszcza i powiedzieć mu, że ja już chcę być księdzem. Ksiądz proboszcz, starszy kapłan, nie wysłuchał mnie. Czekałem do późnego wieczoru, idąc oczywiście wcześniej 14 kilometrów pieszo z moją kartonową walizeczką i z wszystkimi moimi rzeczami.
Ale zacny ksiądz wikary pocieszył mnie wieczorem, przynosząc księgę ministrantów i powiada tak: przyjmuję cię. Będziesz księdzem, ale musisz zacząć od początku. Musisz najpierw być ministrantem. Przypominam, że mieszkałem 14 kilometrów do kościoła. No ale zgodziłem się, bo chciałem być księdzem i powiada mi, teraz wróć do domu i będziesz przychodził wtedy, kiedy będziesz mógł, na pewno w niedzielę. Może nie na każdą ci się to uda, ale tyle, ile będziesz mógł. I tak byłem ministrantem przez pewien czas. Kiedy skończyłem szkołę podstawową, rodzice nie bardzo chcieli mnie w ogóle wysłać do szkoły, a nie było mowy, żeby mnie wysłać do liceum. Więc zdałem egzaminy do szkoły technicznej, bo mama bardzo chciała, żebym był krawcem. Ale ponieważ byłem słabego zdrowia, więc rodzice się bali, że w internacie, w technikum mnie tam na pewno zjedzą wszyscy, że już nic ze mnie nie będzie. I wtedy rodzice wymyślili, żebym poszedł uczyć się na krawca do takiego bardzo zacnego krawca w Gołdapi, który mnie przez rok czasu wyuczył na krawca. I znów drugi wielki znak powołania. Jadę pociągiem z pracy do domu. Mój kolega, ministrant, siadł do tego samego przedziału. I pytam się go, to gdzie ty idziesz? Też miał na imię Henryk, jak ja. No jadę na egzamin do niższego seminarium, do Pallotynów. No jak to możliwe? Przecież mnie mówiono, że nie ma takich szkół i że w ogóle, powiedzmy, ja nie mogę marzyć o kapłaństwie. No i moja prośba była natychmiastowa, to daj mi adres, to ja też do nich napiszę. A on mi odpowiedział, mam jeszcze drugi adres, do księży Chrystusowców. Wziąłem te dwa adresy, tego samego wieczoru napisałem list i do Pallotynów, i do Chrystusowców. Pierwsi odpowiedzieli mi Pallotyni. I to był znak. Ksiądz rektor, wspaniały kapłan dla mnie, Józef Turecki, napisał: proszę przyjechać we wrześniu na egzamin i zobaczymy. A moja odpowiedź taka bardzo odważna była następująca. Księże rektorze, ja nie mam ani pieniędzy, ani czasu, bo już pracuję jako krawiec, żeby jechać na egzaminy. Proszę mnie przyjąć bez egzaminów.
Bo ja nie mogę jechać i wracać i nie wiadomo, co będzie ze mną, czy mam pracę zostawić. I wtedy ksiądz rektor odpowiedział mi, to proszę przyjechać, jesteś przyjęty. I było drugie wydarzenie, bo w tym liście o przyjęciu napisał, proszę przywieźć ze sobą odpowiedniej ilości koszul, spodenek. Ja mu wtedy odpisałem też, księże rektorze, ja mam może jedną, może dwie koszule będę miał, ale nie sześć. I wiele innych rzeczy. I znów ten sam ksiądz rektor odpowiada mi listem, przywieź to, co masz, a resztę dostaniesz na miejscu. I pojechałem. I się nie zawiodłem. I wtedy właśnie rozpoczęła się droga mojego powołania przez formację w niższym seminarium duchownym w Wadowicach na Kopcu. Przy stałym towarzyszeniu księdza rektora właśnie Józefa Tureckiego i dla mnie wspaniałego ojca duchownego księdza Józefa Lesiaka, który nauczył mnie bardzo wiele, którego będę bardzo wspominał, bo on nauczył mnie przede wszystkim to, co nazywam praca duchowa nad sobą. On miał takie jasne wskazania, odwołując się może często do ascezy organicznej, która była wtedy dość jeszcze znana w kręgach pallotynów. Takie są początki mojego powołania. I Bogu dziękuję do dziś, że właśnie to powołanie, które zostało mi dane, które uważałem w swoich młodzieńczych latach, że niemożliwe do zrealizowania, Bóg wszystko potrafi. Dla Boga nie ma nic niemożliwego. Mnie, chłopaczka ze wsi, od krów, najbiedniejszego, z wielkiej rodziny, Bóg wezwał, by właśnie Jemu służyć. I co więcej, mógłbym opowiadać bardzo długo, ale nigdy nie mogę wyjść z podziwu, że właśnie mnie takiego chłopaczka, bo w czasie wakacji, będąc w szkole podstawowej, musiałem pracować któregoś roku, pasłem 100 krów przez 2 miesiące, żeby zarobić na zeszyty, na książki, które trzeba było kupić. I Pan Bóg mnie powołał i więcej, wysyła mnie na cały świat. W 70 roku miałem święcenia kapłańskie, w 71 roku wróciłem do seminarium jako wychowawca i w 73 roku na życzenie moich współbraci kleryków zostałem wysłany na misję do Rwandy, potem do Konga, potem do Kamerunu, do Brukseli i do Ukrainy. Jedno mnie cieszy w moim kapłaństwie, Tak wiele wspaniałych doświadczeń. I przede wszystkim to, co chcę podkreślać, mówiąc o moim kapłaństwie, to jest właśnie ta wielka dobroć ludzi. Wszędzie to, co napisane w Ewangelii, znalazłem 100 matek, 100 sióstr i 100 braci. I wszędzie, gdzie bywałem, nigdy niczego mi nie brakowało. Nie zapomnę, kiedy po 18 latach wróciłem do Konga, bo na życzenie właśnie parafian, którzy mnie chcieli jeszcze zobaczyć, to wtedy właśnie ci biedni ludzie z Konga w naszej misji Rutshuru naznosili mi stos żywności, ptaków, mówiąc do mnie, musisz to ze sobą wziąć, bo tam przyjechałem z Belgii, żeby ci w Belgii niczego nie brakowało. Weź te dwa banany, weź te dwa jaja, żeby ci niczego w Belgii nie brakowało. Taka była wielka życzliwość tych ludzi, właśnie biednych ludzi w Kongo. Praca w Kongo, gdzie tam udało się nam przepracować styl prowadzony przez ojców białych i wprowadzić taką strukturę, o której marzył nasz święty założyciel Pallotti. 12 prokur, 12 odpowiedzialnych za różne działy pracy misyjnej, apostolskiej, parafialnej w tej wielkiej miejscowości, która liczyła ponad 200 tysięcy ludzi, a nas było tylko dwóch kapłanów. I właśnie to wymagało ode mnie pomyślunku, co zrobić, żeby ci ludzie wzięli w garść, jak to mówimy popularnie, i chcieli stać się apostołami. I utworzono właśnie taką główną prokurę, która składała się z 12. I było bardzo ciekawe, bo kiedy zaczynałem tą pracę, spytałem się ludzi, by każdy mi napisał, jakie ma już swoje zadanie w tejże misji. I wtedy tak się bardzo uśmiechnąłem, bo otrzymałem na kartkach takie tytuły: dyrektor chóru świętego Alojzego, dyrektor i sekretarz główny, dyrektor, prawda, Caritasu. I wtedy pomyślałem sobie i powiedziałem ludziom w niedzielę, wiecie co, ja muszę stąd odejść, bo tu są sami dyrektorzy, a ja jestem tylko sługą. Więc jeżeli chcecie być sługą razem ze mną, to zostanę. Ale jeżeli chcecie być dyrektorami, to ja nie mogę tu pracować. I od tego czasu zmieniono wszystkie tytuły i wprowadzono jeden tytuł, sługa.
Sługa mężczyzn, sługa kobiet, sługa katechezy, sługa finansowy. W języku suahili mówiło się to mtumishi. Mtumishi, czyli sługa. Bo taki tytuł nadał sobie Chrystus i wtedy dokonało się to wielkie dzieło, bośmy utworzyli właśnie duży dom formacji właśnie dla tych sług. I właśnie przychodziło tych placówek, mieliśmy wtedy 33. Więc na każdy tydzień było 33 osoby z każdej posługi, po to, żebyśmy im dawali odpowiednie przygotowanie, żeby oni mogli sprawować liturgię Słowa Bożego, żeby mogli udzielać ludziom Komunii Świętej. I to było też dla mnie przeżycie, kiedy ci ludzie z najdalszej wioski, 75 kilometrów, przychodzili do misji głównej, bo do nich ksiądz dojeżdżał rzadko, raz na miesiąc, raz na 2 miesiące. I czasem zabrakło im już Komunii Świętej, żeby rozdzielać. To oni pieszo przychodzili 75 kilometrów, żeby na niedzielę ludziom nie zabrakło Komunii Świętej. I było ciekawe, kiedy powiedziałem im, że mogą rowerem jechać, to byli zgorszeni. Jak Pana Jezusa na rowerze wieść? Oni będą go nieśli pieszo. Dopiero później dali się przekonać, że to jednak będzie wygodniej. Wspaniałe doświadczenie kapłańskie muszę wspomnieć, kiedy pracowałem w seminarium duchownym, diecezjalnym w Belgii, w Namur. Ekipa 6 kapłanów z kilku narodowości, zgromadzeń był Pallotyn, jezuita, kapłan Serca Jezusowego, Francuz, Polak. I wtedy powstała prawdziwie kapłańska wspólnota wychowawcza. Myśmy spędzali nie z obowiązku, ale z potrzeby serca każdego tygodnia pół dnia dla siebie. Każdego roku na koniec wakacji 5 dni wakacji razem. I na rozpoczęcie roku wtedy organizowaliśmy też 5 dni takich rekolekcji, jak przygotować nowy rok akademicki dla naszych studentów. To było dla mnie takie wielkie świadectwo, że można tworzyć wspólnotę i można naprawdę we wspólnocie pracować. We wspólnocie pracować. I to dawało ogromne owoce. Zmiana duchowości, powiedziałbym, seminarium, która nastąpiła, gdzie sam biskup, który zresztą interweniowałbym tam, został zaangażowany, dało właśnie taką i wielką radość, że można nawet w tych trudnych sytuacjach, jakie przeżywała Belgia, stworzyć klimat prawdziwej wiary, prawdziwej wspólnoty, ale począwszy od wychowawców. Każda moja służba była wielką radością.
Ostatnie lata teraz spędzam służąc, co robię już ponad 40 lat, małżeństwu i rodzinom. Ostatnie lata spędzam godzinami na rozmowach z małżeństwami, którzy przychodzą jedni po to, żeby wzrastać w świętości, żeby coraz bardziej stawać się mężem, ojcem, żoną i matką. Inni przychodzą, bo mają wielki problem właśnie przeżywania sakramentu małżeństwa. Zagrożenie odejścia od siebie. I tak wiele radości, kiedy mogłem cieszyć się, prawda, połączeniem małżeństw, które się rozeszły 5, 3 czy kilka miesięcy temu. To jest największa radość, a przede wszystkim wielkie dziękczynienie dzieci, które przychodzą i powiadają: Ojcze, jak Tyś to zrobił? Teraz dopiero mamy Ojca. I ta praca daje mi jako kapłanowi, zresztą każda inna, ogromnie dużo radości na moje starcze lata. I widzę wielkość kapłaństwa. I widzę, że Bóg nie opuszcza tych, którzy chcą Mu służyć. Zresztą wciąż żyję powiedzeniem mojej mamy, która mi powtarzała: Pan Bóg radzi o swojej czeladzi. Synku, o nic się nie martw, tylko bądź wierny. A gdy właśnie szedłem do niższego seminarium na Kopcu, to tato tylko mi powiedział jedno: synku, ja cię błogosławię, ale nie możesz mi przynieść wstydu. Nie możesz mi przynieść wstydu. Ty musisz pozostać wiernym do końca. I to jest moja codzienna modlitwa, by być wiernym do końca. I ostatnio nawet wydrukowałem to w tysiącach egzemplarzy, taką modlitwę, bym był wciąż namaszczony Duchem Świętym. Dobry Ojcze, w imię Jezusa Chrystusa proszę Cię, namaść mnie Duchem Świętym.